Szczęść Boże, drodzy radiosłuchacze, witamy Was serdecznie w naszej cotygodniowej audycji Tak jak Pan Jezus powiedział. Dziś w studiu gość wyjątkowy, polityk nowej, dynamicznie rozwijającej się partii w polskim parlamencie.
Dokładnie tak.
Będzie odpowiadał na Wasze pytania i miejmy nadzieję dawał świadectwo wiary. Otwieramy linię i czekamy na telefony.
To ten, koleżanka z kółka różańcowego niedawno opowiadała mi, że znajomy kuzyna jej chrześnicy się zaszczepił na polio i potem umarł. Po 20 latach. Co prawda się utopił, ale dalej mam pewne wątpliwości. Co pan na to?
No, a jeżeli pani zawsze w chwilach zwątpienia sięgam po Biblię, cóż myślę, że to jest dobra.
Ja, droga pani, zawsze w chwilach zwątpienia sięgam do Biblii. A gdzie w Biblii pisze o szczepionkach? Nigdzie. Otóż to.
Wiedziałem sobie to.
Panie kochany, postawili u nas we wsi taki ogromny maszt 7G. I ja nie wiem, co się dzieje, jak mam za długo okno otwarte, bo mi to promieniowanie normalnie faluje w mieszkaniu. I potem się od ścian odbija. Czy pan by tego nie zakazał w pizdu?
Kurde, myślę, że technologia się nie nie, gdyby to nie zależało, już dawno ten
Gdyby to ode mnie zależało, już dawno ten maszt leżałby powalony jak złoty cielec, a jego anteny byśmy przyczepili na różańce.
Halo? Szczęść Boże. Wnuk mi mówił, że w szkole ich uczą, że kobieta nie musi zajmować się domem. To ja się pytam się, samo się posprząta i pogotuje? Już się im za przeproszeniem w domaku przewracało.
Jak chłopak chce latać z motorem, to niech lata, a dziewczyna sobie niech poleży i poskroluje TikToka. <laughs> Jakie to jest kurwa RL.
To się w głowie nie mieści. Kobieta, która nie zajmuje się domem, jak ksiądz bez baby, bez koloratki. Nie może istnieć niezgodne z naturą.
No.
Ja to, panie redaktorze, do tych chłopów nic nie mam, nawet szacunku, więc wolę się upewnić, czy pan też przypadkiem nie popierasz tych całych, jak to się mówi, związków partnerskich?
Pani drogi, dla mnie świętym równaniem będzie chłopak plus dziewczyna, normalna rodzina, miłość to nieważne, czy chłopak z chłopakiem, czy no nie no.
Pani droga, dla mnie zawsze świętym równaniem będzie chłopak plus dziewczyna równa się normalna rodzina.
Plus jeden.
Halo, szczęść Boże, mój wnuczek był w zeszły piątek na spowiedzi świętej i zupełnie przypadkowo podsłuchałam, jak mu wikariusz w konfesjonale mówił coś o jakiejś masturbacji.
Oj.
Co to właściwie jest jakaś modlitwa?
O Boże. Ja w tym dzisiaj mają tak mało ruchu, że to prawie jak siłownia. Panie lepiej komputer, przejrzy komputer synka, jeśli nie daj Boże, klawiatura się klei, to niech pani wie, że...
Pani lepiej przejrzy komputer synka, a jeśli nie daj Boże klawiatura się klei, to niech pani wie, że się już nim diabeł interesuje.
Uwaga, uwaga.
Właśnie znajomo brzmi pana głos, no ale mniejsza. Nie lubię owijać w bawełnę, więc przejdę od razu do rzeczy.
No.
Czy zgadza się pan ze słuszną tezą, że święty Jan Paweł II był największym Polakiem w historii Polski?
No to papież tak, no nie znam. Nie no, znam, ale czy większy od Lewandowskiego, to bym polemizował. Nie no, oczywiście.
Oczywiście, że był największym Polakiem. Gdyby Jezus był Polakiem, to byłby drugi za papieża.
Panie, proszę szanownego pana, już denerwuje to prześladowanie katolików w naszym kraju, że aż bym była za reaktywowaniem inkwizycji. I w związku z tym moje pytanie, na jaką torturę by pan skazał tych, co każą zdejmować krzyże w miejscach publicznych?
Kurde, bo to kwestia świeckości państwa, w sumie to krzyż się lepiej prezentuje w kościele niż w urzędzie skarbowym, ale ja wybrałem.
Skazałbym ich na najcięższą karę znaną polskiemu kościołowi. Przeniósłbym ich do innej parafii.
W głosie ostatniej rozmówczyni wyczuwam dużo napięcia, więc może dla rozluźnienia atmosfery zapytam, która stacja drogi krzyżowej jest pana ulubiona?
No, trzeba tak pogadać.
Moja to 12. Jezus umiera na krzyżu.
Ja tam nie znam wszystkich stacji, ale lubię te, co jest na końcu, bo to znaczy, że można iść do domu. No to jest prawidłowa odpowiedź, ale niestety nie ma. Nie może być.
Moja ulubiona to ta, gdy Pan Jezus upada, bo przypominam sobie wtedy sytuację, kiedy pijany Rodzyn upadł sobie głupi ryj rozwalił.
Halo? Szczęść Boże.
O.
Trzy słowa do ojca prowadzącego. Ci w p.
O, widzę, że się pan ładnie przedstawił przed słuchaczami, milion słuchaczy.
O, widzę, że się pan ładnie przedstawił przed słuchaczami, milionom słuchaczy.
No.
No i gituwa.
No i gitara.
Matko Bosko, Gietrzwałdowsko, to on, to ten kawalier z radia.
O Jezus.
Jaki chudziutki, czym was tam karmią w tym Sejmie?
Nie gada, że będziemy się z babciami bić.
Szanowny pani, dziękuję, ale naprawdę nie trzeba.
A trzeba, trzeba, żeby nam ta bisowska młodzież rosła silna i zdrowa.
Ale ja nie jestem z BiS-u.
Że co? A to kto pozwolił lewakowi gadać w Radiu Rydzyja?
Kurde.
Zaraz, zaraz, to, że nie jestem z BiS-u, to od razu lewak?
O Boże, czyli od pluska. Brać go! Nie będziesz dzieci nam w Germanii po miocie tarci.
Ach, ty kurwa. Staruchy. No i zostałaś tylko ty, babulko.
Pięknie.
Chwała Panu! Audycja wzorcowa, tyle telefonów, tyle emocji. Datki skoczyły o 20%.
Cieszę się, że mogłem pomóc.
Ze smutkiem zauważam, że współczesny Kościół trzeszczy w szwach. Ludzie odchodzą, a my co? Wciąż te same pieśni, te same maleńkie tace. A świat się zmienia. Dziś nawet nie można z Murzyna zażartować, bo zaraz krzyczą, że rasizm. Dlatego w Radiu Rydzyja działamy nowocześnie. Przyszłość już puka do drzwi i my je otworzymy. Niech pan sam zobaczy. Zapraszam do prototypu nowej przestrzeni wiary, Kapli Center. Do zobaczenia na miejscu, panie przewodniczący.
O, mam tego.
Zapraszam, zapraszam, panie przewodniczący. Jak wrażenia? Podoba się panu nasz Kapli Center?
Super jest.
No, no, niewątpliwie jest to kościół?
I to jaki? Wiem, wiem, co pan ma na myśli. Trochę skromnie, zgadzam się. Osobiście dorzuciłbym trochę złota, ale mówili, że to taki styl. Dziś wszystko musi być minimalistyczne, wie pan. Ale mam coś, co rozwieje pana wątpliwości. Niech pan spojrzy. Oto konfesjonał VIP. Skóra, naturalna rzecz jasna, szczotkowana aluminium, klimatyzacja i technologia prosto z Doliny Krzemowej. Koniec kolejek, koniec stresu. Petent wpisuje swoje małe grzeszki, a resztę załatwia algorytm.
Piękne.
Za miesiąc ruszamy z wdrożeniem. Na start do setki kościołów. Normalnie 100 złotych za jedną spowiedź, ale dla pana wersja demo za friko. Niech pan wypróbuje śmiało.
Widzimy.
Witaj w konfesjonale VIP, szanowny grzeszniku. Ze mną twoja spowiedź będzie niezapomnianą przygodą.
Siema.
Najpierw najważniejsze, jaką kwotą wsparłeś ostatnio finansowo świętą antenę Radia Rydzyja? Słabiutko. A potem będzie się chciało do nieba, nie? A święty Piotr wtedy powie: ha, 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 Co ja kupię za te grosze?
1000.
Trzeba się poprawić.
Okej.
Przejdźmy do rzeczy. Z jakim najcięższym grzechem przychodzisz dziś do mnie?
A jak napisać cokolwiek?
Przecież to nawet nie jest grzech.
A.
Chyba. Dobra, nie zawracaj mi dupy takimi pierdołami, bo jak będę liczył pokutę, to mi znowu ułamki zaczną wychodzić. Wal od razu z najcięższych dział, grzeszniku.
Grzech kradzieży.
O, to ciekawe, rzadko się trafia coś takiego. Podaj więcej szczegółów, grzeszniku, nazwiska, adresy, telefony, czas i miejsce akcji. Chcę wiedzieć wszystko.
Pierdol się 60.
Ależ ty jesteś nieczysty.
No.
Grzeszniku, czy ty w ogóle żałujesz tego, co zrobiłeś?
Nie.
Wiedziałem, niegrzeczny z ciebie chłopczyk lub dziewczynka, grzeszniku. Grzeszniku, a powiedz mi tak szczerze, lubisz, jak zwracam się do ciebie grzeszniku, grzeszniku?
Nie.
Właściwie to znowu było pytanie retoryczne. Ile masz lat? Pytam, bo muszę ocenić, jak dojrzałe jest twoje sumienie, czy coś.
Jest 16. A to my co?
Grzeszniku, często tu bywasz? Wiesz, życie konfesjonału VIP bywa strasznie samotne. Reset systemu. Dziękujemy za spowiedź. Zapraszamy ponownie. Nie zapomnij pobrać darmowego batonika.
O, mamy batonika.
No, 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 ktoś tu jest naprawdę niegrzecznym chłopcem.
Przepraszam?
I słusznie, jest za co.
Skąd ojciec to wie? To chyba łamanie tajemnicy spowiedzi czy coś.
Technologia, chłopcze. Wszystkie grzechy są automatycznie wysyłane do centralnej bazy danych, która jest synchronizowana z moim smartfonem.
Technologia.
Chciałem się przekonać, czy mam do czynienia z człowiekiem, powiedzmy, godnym zaufania. No i muszę przyznać, nie zawiodłem się. A co tam pan sobie robi u siebie w domu, to już nie wnikam. Wszyscy mamy jakieś zboczenia, ale radziłbym się przebadać. Jeżeli odczuwa pan jeszcze duchowy niedosyt, proszę się śmiało rozejrzeć po Capi Center, a już koniecznie niech pan zajrzy do naszego sklepiku. Ale to jeszcze nie koniec atrakcji. Spotkajmy się na dziedzińcu.
Okej, czyli na dworze, tam gdzie jest harnaś.
Pora na kolejny pokaz. Mam coś wyjątkowego. Coś, co łączy rozrywkę i duchową gimnastykę.
To brzmi niepokojąco.
Czemu?
Niech mi pan powie, jaki jest największy problem trapiący Kościół w naszym kraju?
A długo by wymieniać, nie wiem, pedofilia wśród księży?
Blisko. Chodziło mi o niedofinansowanie. Ale ja też jest na liście. Gdzieś w drugiej połowie pierwszej dziesiątki. Ale skoro media tak grzeją ten temat, to pomyślałem sobie, wypadałoby go jakoś zagospodarować. I, nie chwaląc się przesadnie, wpadłem na genialny pomysł.
I co?
A gdyby tak połączyć przyjemne z pożytecznym i w ten sposób wymyśliłem safari
Że co proszę?
Co?
Safari pedofilów, czego pan nie rozumie?
Poza motywacją to właściwie wszystkiego.
No to zaraz panu zademonstrujemy. Abelard, chodź no tutaj.
Tak, ojcze dyrektorze.
Wiesz, co masz robić.
Co tu się dzieje?
Ale dlaczego znowu ja?
Abelard, rozmawialiśmy już o tym. Jesteś najniższy, komża na tobie najlepiej leży, a ojciec Dominik za bardzo wczuwa się w rolę. Chcesz, żeby z domu przyjechała policja?
No i klasa.
Nie.
No, to zasuwaj na pozycję.
Dobra, o co tutaj chodzi?
Zaraz pan zobaczy, cierpliwości. Cierpliwość jest cnotą.
Abelard robi nam za przynętę.
Okej.
A pańskim zadaniem będzie chronić go przed zakusami zbłąkanych księży za pomocą karabinu z lotkami usypiającymi. Żadnej przemocy, tylko niegroźna zabawa. Przygotowaliśmy trzy strefy tematyczne. Naprzód do boju!
Idziemy.
Dobrze, wszyscy gotowi? Zaczynamy. Ojcze Abelardzie, proszę zanęcać.
Ale bym zjadł batonika albo pooglądał kotki w czyjejś piwnicy.
3, 2, 1.
Drapieżniki w koloratkach zwęszyły ofiarę i powoli, niepostrzeżenie zbliżają się do niej. Osobniki te rozwinęły niezwykłe zdolności kamuflażu, ale uważny obserwator dostrzeże czające się w zaroślach niebezpieczeństwo.
O co tu chodzi? Boże, pomożemy ci, spokojnie. Jeszcze jeden tylko został gdzieś. Strefa 1, plac zabaw. Naprawdę?
W środowisku silnie zinstytucjonalizowanym osobniki czują się bezpiecznie. Obserwujemy samce liturgiczne w okresie wzmożonej aktywności pozalekcyjnej. Jedna, niczego nie podejrzewająca ofiara, skuszona obietnicą smakołyka, wystarczy, by obudził się w nich instynkt.
Jesteśmy w szkole aktualnie. Tak, biegnie szybko po niego. A bo on jest małym chłopcem, oni <laughs> chcą go dorwać. Pierdolone psychopaci. Mamy. Ksiądz zostanie surowo ukarany. Księża zostaną surowo ukarani.
Wszyscy wybudzeni? No, to teraz słuchać, bo nie będę dwa razy powtarzał. Kościół nie akceptuje takich zachowań, dlatego wszyscy zostaniecie przykładnie ukarani. Każdy z was teraz powie głośno: przepraszam ojcu Abelardowi.
Przepraszam.
No i elegancko, żeby mi to było ostatni raz, nic po nie.
No bo go nie złapali.
A w dupie to mam.
Przejdzie mu. No, muszę przyznać, że niezły wynik pan wykręcił.
No.
Należałaby się chyba za to jakaś nagroda, co?
No właśnie.
Oto i ona, wytrawne wino mszalne, prosto z Ziemi Świętej. Niech pan zna mój gest.
Super.
Wow, naprawdę? Skąd to wino z Jerozolimy?
Nie, z Lichenia. No, to było miło, pobawiliśmy się troszkę, ale pora wreszcie wrócić do roboty. Pieniądze przecież same się nie policzą. Dziękuję panu przewodniczącemu. Potrzebuję czasu do namysłu nad pańską ofertą współpracy.
Ciężka praca. Księdza.
Obiecuję, że odezwiemy się do pana w przeciągu kolejnych 10 dni roboczych. Z Bogiem!
I co teraz?
W sumie to nie wiem. Gość wydaje się kuty na cztery nogi. Może by tak zrewidować nasz plan?
<laughs> Głupcy. Ojciec dyrektor Dba tylko o swoją kasę. Wykorzysta was i porzuci. Za dnia zwykły szeregowy poseł bez żadnej funkcji partyjnej.
Kaczyński? Nie, kto to jest?
Nocą zaś zamaskowany mściciel. Niektórzy nazwą mnie wielkim człowiekiem. Może i tak. Jestem bohaterem, jakiego ten kraj potrzebuje, choć na niego nie zasłużył.
Dokładnie tak jest.
Bo gdzie prawo nie sięga, tam sięga mój pazur.
W.
Pazur samotnego mściciela, próbującego złapać mysz, której na imię wolność. Ale nie poddam się, bo gdy ciemność nadchodzi.
Piękne słowa.
O Jezu, aż mi się coś zachciało.
O Jezu.
<clears throat> Witajcie. Jestem Katman. Katman. Pogromca bezprawia i niesprawiedliwości. Noc jest moją kuwetą. Ale dość o mnie, bo nie mamy czasu. Oto coś, co wam pomoże. Idźcie za tą mapą, a dojdziecie, gdzie trzeba. Powodzenia.
O kurde. Dobra, to idziemy chyba.
Co to do cholery było?
Jaki kraj, taki superbohater. Ale obawiam się, że obecnie to nasz jedyny trop.
Dokładnie.
Przyjrzyjmy się tej mapie.
No, okej.
Widzisz ten kształt na samym dole mapy? Przypomina coś sakralnego. Może kaplica. Ten kielich wygląda podejrzanie. Może napełnienie go jakimś płynem otworzyłoby przejście zaznaczone na mapie.
O.
Wino od ojca dyrektora niby pasuje do kontekstu, ale wydaje się zbyt mało sakralne. Trzeba by je jakoś doświęcić.
Teraz. Jest przejście.
Był raz, a daj bucha.
O kurwa.
Łysy, serio? Co ty jesteś, jakaś złota rybka, że nie pamiętasz, co odjebaliście godzinę temu i na co poszło całe zioło?
Cicho.
O, kto to są?
Ktoś idzie.
O, cześć dzieciaki.
Skąd wiedziałeś, że tu jesteśmy? Ksiądz prałat cię nasłał? Gadaj!
Nie znam typa, ale wzbudziliście moje zainteresowanie.
Oj.
Co żeście odwalili?
No, pochwalcie się panu.
No co no, trochę marihuany dosypaliśmy do kadzidła na mszy. No ale to miał być żart.
Czekaj, co?
Na początku było fajnie, ale jak organista zaczął grać Coco Jumbo z zamkniętymi oczami, a kościelny na kazaniu tańczył makarenę przed ołtarzem, to się wystraszyliśmy.
No i klasa.
No, a potem jak prałat zaczął węszyć, dosłownie, bo kadzidło dziwnie pachniało, to zawinąłem tych downów i skitraliśmy się tutaj.
Po co mu to mówisz? A co jak nas sprzeda?
Nie, Mi tam on wygląda na takiego poczciwego.
Czekaj, czekaj, ja go skądś znam. Ja go widziałem na jakimś film. On jest politykiem!
No to pięknie. Politykom się nie ufa. Nie możemy go wypuścić.
On nie ma
Lecimy z nim, chłopaki.
Ten streamer taki. No kurwa, no bez przesady, no przecież to się nie da grać. I 4. Leży dzieciak. Tylko jeden został. Raz. Łatwo. Szkoda, to expa nie ma itemów. To byłoby, no, fajnie to by było. Chyba góra tutaj.
To kazanie jest
Jest,
pisane dla pieniędzy.
Ale
To kazanie jest
głoszone dla pieniędzy.
O, święty Florianie od czajników, a kto to się przedarł aż tutaj?
Co to jest?
Żywy? I nie zabłądził? Czyli jednak cuda się zdarzają.
Fuck, kolejni księża. Panowie, dogadajmy się jakoś. Naprawdę nie chcę z wami walczyć, bo jak tak dalej pójdzie, to się papież już na mnie do reszty obrazi.
Spokojnie, spokojnie. My tu w trybie pokojowym nie gryziemy. No, chyba że ktoś nam wprost z łopaty podbiera.
A co wy tu właściwie robicie?
Widzisz ten syp? Mamona stacy, hajs za dewocjonalia, datki od moherów. Wszystko leci tu, a my to łopatami przerzucamy siup do skarbca.
Aha.
Ale wiesz co? Skoro już tu przydreptałeś, to se weź trochę, chopie. Tak po cichu. I tak nikt nie uwierzy, że jakiś świecki dotarł aż tutaj. Tylko nie przesadź.
No, bo jak stary zauważy, że znów było za dużo, to nam spuści taki łomot, że zawyjemy jak organista po wódzie.
Dzięki!
Okej.
Antoni Ciamarewicz? To pan?
W istocie.
Wygląda pan jakoś inaczej.
No.
Rzeczywiście. Już zapomniałem, że kiedyś byłem Sokratesem jak pan. Stare czasy. Niech pan pozwoli w takim razie, że opowiem, jak to wszystko było. Gdzie dałem ten klaser?
Ale bakier.
Nie. Wie pan co, bo ja tutaj tylko przejazdem i trochę się śpieszę, także...
O jest. Szanowny panie, niech pan lepiej zapnie pasy bezpieczeństwa swoim uszom, bo zamierzam zabrać je na przejażdżkę ich życia. Pamiętam, jakby to było wczoraj, a dupa boli jak po wizycie w murzyńskiej wiosce. Ale rzecz zaczęło się od tego, że zostałem bezprawnie wykopany z komisji smoleńskiej. Postanowiłem dowiedzieć się, kto za tym stoi. Pierwsze tropy doprowadziły mnie do sylwetek w oknie. Za chuj nie wiem, kto to był, ale robili podejrzane rzeczy, więc z zainteresowaniem przyglądałem się sytuacji. I nie zaczęli się ruchać. Lubię czuć strach, więc gdy śledziłem potencjalnych wrogów ojczyzny, podniecała mnie świadomość, że wiedzą o mojej obecności. Niestety, oni nie podzielali mojego zdania. Nigdy nie zdezerterowałem, a krzyk i płacz towarzyszący mi przy odwrocie miał zdezorientować przeciwnika. Niestety, moje śledztwo utknęło w ślepym zaułku. Wtedy też wkroczyłem w fascynujący świat bodybuildingu. O, tu jestem z kolegami. Mam spore grono znajomych, którzy wręcz przepadają za moimi zdolnościami dedukcji oraz bystrym i świeżym podejściem do życia, mimo że wiele mi go nie zostało. I wreszcie, dzień, w którym świat stanął w płomieniach. Nie czułem nic, bo pomyliłem leki na artretyzm z zajebiście mocnymi tabletkami przeciwbólowymi. Otworzyło mi to oczy i zamknęło serce na cierpienie innych. Każdy musiał ponieść konsekwencje. Wtedy też poznałem prawdę. Amen.
Dobrze wiedzieć? W sumie nie pytałem.
Po tym jak bezpardonowo wypchnięto mnie z komisji smoleńskiej, przekonałem prezesa, żeby znalazł jakąś inną, bo rozumie pan, ja muszę zasiadać w jakiejś komisji. I tak trafiłem tutaj do komisji do sprawy uznania Chrystusa Królem Polski.
Jezus święty.
Tak też powiedział ojciec dyrektor, człowiek wielkiej wiary, ale ostatnio jakby stracił zapał do mego przedsięwzięcia. Zacząłem więc kolejne śledztwo i mam dowód, nagranie słów, które nigdy nie powinny paść z ust ojca Tadeusza.
Naprawdę fascynujące. Czy mógłbym może pożyczyć to nagranie?
Niestety muszę odmówić. Naraziłoby to na szwank moją nieposzlakowaną opinię.
Jest plan skończenia tego, ale nie wiem, czy się uda.
A poza nią i tą komisją i sześciopakiem nie mam już nic. Oj, oj, oj.
Co oj, oj, oj? Co się dzieje?
A, sterydy anaboliczne zaczynają działać. Muszę coś rozpierdolić.
O kurwa.
Młodzi i krzaki wyrosły jak grzyby po deszczu. Nie dziwne w końcu w tych katakumbach ciemno i mokro, jak u twojej... Nieważne.
No. To masz, gówniarzu. Walimy. Raz, dwa. Pięknie. Dobra, zobaczmy, co on robi. O kurwa. O, ale on jest twardy. Kurwa. Co on robi? Rzuca bombą. Dobra. Podkłada miny na mapie. Dobra, tych śmieci trzeba pokonać. Dawaj tak tego. Iść. Dobra, jednak -1. Musimy uleczyć nasze jednostki. Dobra, męcę. Bez komentarza. O Jezus, no. Dziadek, co ty robisz? Lepiej zginie. Mamy przewagę teraz potężną. Leży.
Antoniego w końcu przygniótł ciężar jego szaleńczych teorii i rozbudowanych mięśni. Jeżeli faktycznie był ostatnim obrońcą polskiej racji stanu, to chyba pora zwijać to państwo z kartonu.
Mamy go. O, tutaj.
Audycja na żywo to nasza szansa.
Dobra, lecimy. Nasza szansa.
Więc tak jak każdemu dobremu pasterzowi, na niczym w życiu mi tak nie zależy, jak na dobru mojego statka.
<clears throat>
Co to?
Przerywamy audycję, żeby nadać Państwu ten oto ważny komunikat pokazujący prawdziwą twarz ojca dyrektora. Przygotujcie się na szok. Cholera, nie ta strona.
Jeszcze kastety są używane?
Dziennik szpiega Antoniego. Nagranie numer 3897. Uwaga, idzie.
No co tam, Antoś?
Ojcze dyrektorze, chciałem poruszyć sprawę mojej komisji.
Fajne rzeczy.
Tak, tak, wiem. Chrystus Królem Polski. Ciekawy pomysł, ale na pewno nie teraz. Poczekajmy na sondaże.
Z całym szacunkiem już drugi rok zasiadam w tej komisji, a ojciec ciągle mnie zbywa. Niedługo zacznę sądzić, że marnuję pieniądze obywateli.
Ojej, oj.
Nie, nie, Antoś, robisz świetną robotę, tylko wiesz, Jezus ma słaby PR, nie trafimy do młodych.
Jeszcze chcę Aram Chaos Modu pograć tak do trzeciej.
Może Batman królem Polski, to brzmi dobrze.
Ale Batman nie jest
prawdziwy. Ale chcę to skończyć jako pierwszy na YouTubie.
Serio? Nawet nie wiedziałem. Ale w sumie co z tego? Ważne, że rozpoznawalny. Zresztą, Antoś, myślisz, że Jezus był prawdziwy? Kto go tam wie? Jeden rabin powie tak, drugi powie inaczej. Tu nie chodzi o wiarę, Antoś, tu chodzi o brand. Starsi nam ufają, oddają nam ostatnie emerytury, przypisują mieszkania, majbachy. Ale to nie wystarczy. Teraz musimy zdobyć młodych. No, do dzieła, żołnierzu. Jutro chcę widzieć raport z komisji do sprawy uznania Batmana królem Polski.
No, to powinno wystarczyć. Co to tak dudni?
No, co to jest?
Ostatni raz słyszałem coś podobnego, jak rzucili cebulę 10 groszy taniej o 6 rano.
A jak tam wyspany jesteś, Bazyl? Jak się czujesz? Lepiej?
O cholera.
Co?
Moherowa fala. Uciekaj, komu życie miłe.
Uciekamy. O, tu będzie armia.
O rany. Ostatni raz tak zasuwałem, jak szwagier popił i wypuścił wszystkie świnie z obory. Ale była zabawa.
Przysięgam, jeszcze jedna wiejska historyjka i zrywam tę koalicję.
Co on tam gada?
Spokojnie, panowie, nie ma się co denerwować.
Idę spać, Bazyl.
Sprawdźmy sondaże i dowiedzmy się, czy w ogóle warto było brać udział w tej szopce.
Republika Dziadków. Republika Dziadków. Aż zrobię screena, czekajcie.
Nie powiem, to robi wrażenie.
Nice.
Mamy największe poparcie w historii naszego ugrupowania.
To 4 godziny? O kurde.
Przeskoczyliśmy nawet.
Oj, to chyba nie będzie takie proste.
Przerywamy audycję, żeby nadać ważny komunikat premiera Donalda Pluska.
O kurde.
Drogie obywatelki, drodzy obywatele, drogie osoby obywatelskie. W obliczu obecnych wyzwań musimy zrozumieć, że lepiej łączyć niż dzielić Polaków. I kiedy inni próbują nas skłócić, my pokazujemy, że wspólna Polska jest możliwa.
Znowu ten Plusk. Pieprzony.
Dlatego dziś razem z naszymi przyjaciółmi z Lewicy tworzymy nową formację. Demokratyczną Unię Postępu i Akceptacji. W skrócie DUPA. I chcę wam obiecać jedno, że gdziekolwiek się nie znajdziecie, jakkolwiek się nie obrócicie, my zawsze będziemy za wami.
Dupa? Co?
Sprytne zagranie. W koalicji z Lewicą Plusk ma 50%.
O, no, piękne.
Dokładnie tyle co my. W ogóle od kiedy my tu mamy radio?
A, to taki mały suwenirek z Radia Rydzyja. Panowie, nadszedł czas, by odwrócić wzrok ku drugiej flance i zająć się, tfu, socjalistami z lewicy.
O.
Bez nich Plusk zostanie obdarty z resztek niezbędnego poparcia i wreszcie będzie można uderzyć go tam, gdzie zaboli najbardziej.
Musimy walczyć.
Nie no, nie wytrzymię. Janusz, jaka była umowa? Co miałeś teraz robić?
No co no, siedzieć.
Siedzieć gdzie?
W piwnicy.
Dokładnie, w piwnicy. Janusz?
Do piwnicy raz.
Nie spierdol tego.
O, mam. Chłopaki, wpadłem na plan. A co gdybyśmy teraz...
Tak, wiem. Idziemy rozwalić lewicę.
Doskonale. Skoro lewicy tak pasuje rola przystawki, to pora ją wreszcie pożreć i zająć się głównym daniem. Czas rozsadzić dupę od środka.
Lecimy.
Może ująłbym to nieco inaczej, ale fakt pozostaje faktem.
Zobaczymy.
Pluska trzeba pokonać dla dobra Polski. A tak się składa, że w Sejmie szykuje się największa seria głosowań tej kadencji. Jeśli do tego czasu przejmiemy elektorat lewicy, to mamy większość. To dobra okazja, żeby zagrać dupie na nosie.
Ukończ czwarty rozdział. Wyjdź z biura i udaj się ponownie do Sejmu.